Siemka, dzisiaj pierwszy odcinek z budowy makiety. Zapraszam do oglądania. Więc budowa naszej makiety będzie składała się z 5 kroków, a dzisiaj zajmiemy się pierwszym, czyli pomysłem, oraz drugim, czyli projektem. Ja już pomysł mam, a więc przechodzimy do projektowania. Ale zanim to zostaw suba i lajka. Dzięki. A więc tutaj mamy nasz program i na początku się męczyłem, bo to nie są te tory, ale odkryłem, że po prostu tu są biblioteki. No nie. I bierzemy tą bibliotekę, którą chcemy, w moim przypadku Pico. No i klikamy to. Wybieramy dokładniej i mamy już fajne tory, ale od początku. Jak zrobić bazę pod naszą makietę? Przybornik, baza prostokątny i strony. Wpisujemy sobie wymiary w milimetrach. Mamy pięknie w milimetrach zrobione. I teraz czas na punkt startowy, bo te tory inaczej by się stawiały, gdzie pójdzie. A więc tak, x to jest ta górna wysokość, a więc u mnie 0. Y to jest 100, a więc u mnie to będzie 150 milimetrów oczywiście. I A to jest kąt, a więc również 0. Umieść i mamy pierwszy punkcik. Teraz stawiamy sobie tory, takie jakie chcemy. W tym przypadku u mnie to będą takie. I ja skończyłem już tak naprawdę pierwszy segment, może tak to nazwijmy, i chcę zacząć drugi, a więc drugi punkt startowy. Może 220, jak tak sobie myślę. Nie, 240, wiecie. O, idealnie. Dobra. I znowu bierzemy co chcemy, jakie chcemy tory. I teraz tak, o co chodzi z tymi rozjazdami? Bo jak sobie klikniemy na ten rozjazd, to mamy do wyboru różne rzeczy. Od początku, od jakby tyłu, że tak to nazwę, i od łuku. My zaczynamy od początku. Proste. I teraz klikamy odkąd znowu chcemy, jakby odkąd to ma lecieć. Który tor teraz budujemy, czy tu, czy tu. Ja klikam tu i znowu, tym razem chcę od łuku. I mam fajnie od łuku zrobione. Teraz biorę to. Fajnie, fajnie. Czy to jest równo? Nie wiem, czy to jest równo. Ciężko mi stwierdzić, ale można to na pewno sprawdzić. Następnie hop. Kolejny tor wleciał. I jeszcze jeden, ale no właśnie. Ale ja nie chcę mieć tego tak równiutko. A więc stawmy to. Ja sobie to po prostu dotnę, tak? Rozumiecie? Ja sobie to będę docinał. Docięte w sumie już mam, bo ja takiego toru nie mam. I jeszcze tu chcę coś wstawić. Będzie to taki tor.
Oho, nie tu kliknąłem. O tu, o tym trzeba pamiętać. I na przykład taki tor. On też będzie docięty. No i w sumie to tyle. Mamy to ładnie w 3D pokazane. Można sobie w bibliotekach jeszcze... Nie, anuluj. Kliknęło mi się wyjście. Można sobie w bibliotekach wziąć obiekty, jakieś różnego rodzaju światła, sygnalizatory, przepraszam. Albo jak chcecie, to jeszcze w prosty sposób można dać takie podłoże, ja to nazywam. Jest to most w programie, ale wygląda tak, taki przejazd po prostu. Ale ogólnie da się wiele rzeczy robić. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Ci się podobało, to nie zapomnij o subiku.